Witam was wszystkich. Mamy dziewiętnastego stycznia. Niedziela, więc rekonesans i patrzcie, co się dzieje, no. Mi aż się nogi ugięły. Cholera. Leży. Wieniec. Zaraz podejdziemy. Zobaczymy, jestem dzisiaj z kolegą. Kurde, no. Z daleka już ptaki było słychać i jakoś po tych ptakach udało się go najść. O kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Taki bynio. Nie wiem, czy to się liczy tu. Czy to dwunastak, czy trochę krótkie. No ale jest trafienie. Kurde, początek roku się zapowiada obiecująco. Fajnie, fajnie. Poczekaj, poczekaj. Nie ten. Nie jest. Dobra, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Mistrzostwo świata, patrzcie.
Koleżka, no.
Uuu.
Dobra. Coś tam jeszcze wychodzi. Pokaż, pokaż. A, ładniej tu jest. Dobrze, że go ruszyłeś. No.
Mi się ręce trzęsą.
<laughs> No trzęsą się, trzęsą. Kurde, wyczuliśmy pismo nosem. Dobra, pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Trzymajcie się.